Ciekawiło mnie, jakie natężenie pola elektromagnetycznego jest pod przewodami, pod liniami wysokiego napięcia. Tutaj jest taki rejon, gdzie przebiega kilka linii, prawdopodobnie o napięciu 220 tysięcy voltów. Wnioskuję to z kształtu słupa oraz ilości izolatorów, dlatego było takie zbliżenie na początku. Tak więc po prostu podjechałem tam, gdzie wiem, gdzie przebiegają takie linie i zacząłem zabawę z miernikiem. Jak widać, pomiar wcale nie jest taki trywialny, zależy również od ułożenia miernika. Tak to wynika. Przebieg linii pola jest różny, ma różne składowe, ma różne polaryzacje. Aczkolwiek ten pomiar mnie zaskoczył, okazał się trudniejszy. Myślałem, że podjadę, wyciągnę miernik, nagram film, będę wiedział. Nie będę wiedział. Proszę zobaczyć, co się dzieje. Jak składowa elektryczna, która u góry osiągnęła wartość 1, co znaczy, że został przekroczony zakres pomiarowy miernika, się zachowuje. Jak się zachowuje składowa magnetyczna. Celowo oddalam się i przybliżam do słupa, pokazuję, jak to wygląda. Zazwyczaj nie odchodzę dalej niż na 20 kroków. Postanowiłem ponowić ten pomiar. Nauczony doświadczeniem z poprzednich testów. Odwracam miernik od razu pod słupem również. I teraz przemieszczam się. Składowa elektryczna natychmiast po wyjściu spod słupa, czyli pod słupem wcale nie jest tak najgorzej, jeżeli tak można określić. Przekroczyła wartość, składowa elektryczna przekroczyła zakres pomiarowy miernika, natomiast składowa magnetyczna generalnie maleje, trochę rośnie, trochę maleje. Okazało się, że ten obszar jest o tyle trudny, że tutaj przebiega kilka linii i po prostu muszę sobie znaleźć bardziej odludne miejsca. Tutaj nawet widać, że w sumie oddalając się od jednej linii przybliżam się do drugiej. Tutaj chciałem ukazać, w jakiej odległości znajduje się w tej chwili od przewodów. Tutaj jestem około 5-6 metrów od pionowego rzutu tych przewodów na ziemię. Przekroczony zakres zarówno składowej magnetycznej, jak i elektrycznej, ale parę metrów dalej wystarczy, żeby Natężenie pola jednego i drugiego się zmniejszyło. O, akurat pole magnetyczne się zmniejszyło. Dosłownie kilka kroków i zaraz gwałtownie wzrośnie. Odległość ma znaczenie. A teraz miejsce takie dosyć ciekawe. Ja strasznie nie lubię tam przejeżdżać rowerem. Zdaję sobie sprawę, że odległość jest bezpieczna, ale mimo wszystko jest górka i opadające przewody. Tutaj na filmie powinno być słychać ulot. Niestety wiatr to zagłusza, a słychać go bardzo wyraźnie. Po prostu przewody są bardzo blisko nad drogą. Te dwa czynniki, czyli środek tutaj jakby przęsła przewodów i górka na drodze się nakładają. Myślałem, że to będzie to miejsce, gdzie złapię najsilniejszy sygnał. Tutaj zmierzę największe natężenie pola elektromagnetycznego, ale nawet tam się nie musiałem zbliżać. Jak widać, pole elektryczne jest poza zakresem pomiarowym miernika, pole magnetyczne szybko rośnie. Nie jest potrzebna górka do tego. No nic, wnioski mam takie, że muszę wrócić z lepiej zaplanowanymi testami, ale mam jeszcze takie jedno miejsce, gdzie przewody od linii 110 kV, czyli o połowę mniejsze napięcie, przebiegają na wysokości okien. To jest odległość zapewne mniejsza niż 10 metrów. I proszę zobaczyć, jakie tutaj jest pole elektromagnetyczne. Praktycznie poziom tła.